Mamy w, w sytuację, jaką mamy finansową, wiecie, że jest skrajna łamane przez beznadziejna. W te całe pitolenia w Morawieckiego o tym, jak jest cudownie, jak po prostu wszyscy nam zazdroszczą, jak jest, jesteśmy po prostu zieloną, żółtą, niebieską, różową, tęczową wyspą, po prostu Polska jest jednorożcem narodów ekonomicznym. Słuchajcie, takich bredni, jak oni opowiadają, to świat nie widział. Stan finansów publicznych najprawdopodobniej jest tragiczny, oni go przed nami ukrywają, ale on jest tragiczny. Jeżeli dowiadujemy się w, wczoraj o tym, że w tym roku obsługa długu publicznego wzrośnie z dwudziestu dziewięciu miliardów do czterdziestu dziewięciu miliardów, tyle zostało zaraportowane do Brukseli, to znaczy się tyle nazadłużali, że my dwadzieścia miliardów rocznie będziemy musieli więcej odsetek od tego zapłacić. Wiecie dobrze, bo wiele razy wam o tym mówiłem, że oni pożyczają pod stołem, że oni mają, stworzyli mechanizmy, które sprawiają, że nie widać tego długu w budżecie, nie widać go tam, gdzie on jest, bo potrzebują pieniędzy na swoją propagandę i na łatanie dziur, które sami robią, na gaszenie pożarów, które sami wywołują. Widzicie, co się dzieje, jak sprytny jest ten pomysł Morawieckiego, żeby teraz mówić, że to, czego doświadczamy, to putinflacja. To oczywiste bzdury i brednie. I mówcie o tym też ludziom, bo przecież sami pamiętają, że o wysokiej inflacji mówiliśmy już pod koniec ubiegłego roku, kiedy nie było żadnego Putina i żadnej wojny. Mówię Putina na Ukrainie i żadnej wojny. Dzisiaj już wiemy, i o tym mówi dzisiejsza prasa, analizy, nasze wyliczenia, że gdyby nie wojna, mielibyśmy inflację na poziomie dziewięć procent. W, dzisiaj mamy jedenaście, dziewięć procent to i tak jest dużo więcej niż w strefie euro, niż w Stanach Zjednoczonych, niż w wielu innych miejscach na świecie. Dlaczego my mamy mieć więcej? Porozmawiajcie z przedsiębiorcami. Rzeczy nie drożeją o jedenaście procent. Rzeczy drożeją o trzydzieści procent, o pięćdziesiąt procent, o siedemdziesiąt procent. Biznesy się nie spinają. Ludzie przestają móc sprzedawać, a jak nie mogą sprzedawać, to nie mogą zatrudniać, a jak nie mogą zatrudniać, to się zaczynają tragedie w wielu rodzinach, które jeszcze dodatkowo przez to nie mogą spłacać coraz wyższych kredytów. To jest pętla, która się zaciska dzisiaj milionom Polaków na szyi. I co, jaką ma odpowiedź na to Morawiecki? Zajebiście. Czego chcecie? Nie macie chleba, jedzcie bułki.